I coś takiego się zrobiło. Kupiony w Chinach, także gwarancja już <laughs> nie ogarnia takich tematów na 99,5%. Kupiłem drugą klapkę z tyłu, prawdopodobnie nawet prawie jak oryginał. Zacząłem już wydłubywać. No i trzeba to usunąć pomału, więc mam taką tutaj suszarkę od żony. Tą suszareczkę będę musiał nagrzać ją, tę klapkę z tyłu w tym telefonie i pomału będę odklejał. Nie wiem, czy mi się uda. Lepsze to, że mi popękało. Nie wiem, czy to ma jakiś związek. Jakby ktoś się przyjrzał, ten aparat główny, co nagrywam, to jest o ten. I wewnątrz jest normalnie kurz. Jak ten kurz się tam dostał? Kurde, nie mam zielonego pojęcia. Tu się okazuje, że jest szkło na z tyłu, a między szkłem a telefonem jest też taka folia niebieska. Nie wiem, czy przez gniazdo słuchawkowe. No w każdym razie jakość wiele do życzenia to wychodzi, że zostawia. Mam klapkę identyczną, także nie powinno być w ogóle różnicy, ale kupiłem dwie klapki, bo mam jedną z aparatem, drugą bez aparatu i okazuje się, że w jednej klapce ten aparat już tak jakby już jest częścią. Nie wiedziałem, czy to się da zdemontować, ewentualnie kupiłem drugą, tutaj wydłubywał. No niestety. Takim nożykiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś się da z tym zrobić. Ech, no. Były dwie plomby w tym miejscu i o tutaj, o w tym miejscu. Na tej klapce dokładnie w tym miejscu była taka żółta naklejeczka. No niestety, żeby odkręcić, musiałem to zdjąć. Jeszcze mnie zastanawia, dlaczego w tym miejscu jest kurz. No ale zobaczymy. I przekładamy. Wyjmujemy z tego aparatu, wyciągamy tą niebieską folijkę. Tam jest oczywiście taka już specjalna taśma, żeby to było szczelne. Jakim cudem to wyniknął kurz? Nie mam zielonego pojęcia. Jak się okazuje, kurzu nie powinno być. No. A więc wyjmujemy folijkę, czasem wkładamy, żeby nie było kurzu. No muszę się przyznać, że ten element teoretycznie nie powinien spowodować, żeby tam w środku jakiś się kurz pojawił. A jak widać, nawet nie wiem, w tej chwili będziecie widzieć między paluszkiem, i ten kurz to jest od środka. Jak on tam się dostał? Nie mam pojęcia. Jest w środku taka uszczelka dwustronnie klejąca. Teoretycznie nie ma opcji takiej, żeby tam się kurz dostał. Mi się dostało. Nie wiem. No przy okazji akurat, może dobrze, ta klapka pękła z tyłu, to przynajmniej wymieniłem sobie, już nie będę miał kurzu. Dziwne w każdym razie.
No i co mi się udało? Nawet, patrzcie, nawet tą naklejeczkę udało mi się nakleić. Jakoś to się słabo chyba trzymało. Albo taka plomba, nie plomba. No w każdym razie wygląda jak całość, tylko troszkę to jest takie zdewastowane, bo majtałem po kilka razy i poza tym telefon działa. Oczywiście folia to jest do wymiany, to tylko zabezpieczenie, żeby nie szurać po szkle. No i teraz opcja nakleić sobie to. Kupiłem dwie takie klapki. Jedna właśnie z kamerą. Nie wiedziałem, że to można wyjąć i tak bałem się. Potem się okazuje, że to jest jakaś tasiemka dookoła. Nie wiem po co. Do czego ona jest, że teoretycznie... No właśnie, co ona robi? Nie wiem. Chusteczka gubię. Ciąg dalszy. Telefon złożony. I tak to wyszło. Szkoda, że nie mam drugiego dobrego aparatu. Muszę synkowi zabierać, żeby swój nagrać. Powiem wam, że podoba mi się. Ta klapka kosztowała no groszowe rzeczy, można powiedzieć. Faktycznie trzeba to rozgrzać. Czekajcie, może w cień tak będzie. O tak. Trzeba porządnie to rozgrzać i plastikowym elementem. Ja miałem taką kartę uszkodzoną, starą już w sensie, po karcie SIM, w sensie taki ten otoczka taka co duża plastikowa była. Róg sobie nożykiem zaostrzyłem i pomalutku podgrzewałem. Dookoła tak sobie jakby wycięłem i ta klapka pomału mi odskoczyła. Fakt faktem, ten aparat, jak już mówiłem, w środku tam jakiś kurz był, nie wiem skąd on się wziął, nie powinien go w ogóle tam mieć możliwości się dostać. Ale miałem drugi aparacik, na szczęście pomyślałem, że może kupię. Jak przyszła mi ta klapka, to się w ogóle zdziwiłem, bo ten aparat był tak jakby przyklejony do brzegami, do tej całej klapki tylnej. Nie mogłem go w ogóle ruszyć i myślę, jak rozbiorę telefon, nie będę mógł go, kurde, używać, albo jeszcze jak mi pęknie przy rozłączaniu. Kupiłem drugą klapkę w razie W. Okazuje się, że dało się to tak wyjąć, dość twarde to jest ten element. Odkleiło mi się, przełożyłem, tak jak widzieliście już sam aparacik. No i potem nałożyłem tą klapeczkę, klej. Jest jakiś dość silny, dwustronny wewnątrz, taki jakby taśma dwustronna. Rogi są jak są, no widać. O, nie da się tego powiedzieć, że są idealne. Ale telefon, no powiem, że tam nawet wcześniej wyglądał jakoś straszniej, że tak jakby uszkodzony, podrapany, a to się okazuje, że nie, nie jest podrapany. Jest w pokrowcu takim silikonowym case'ie, także wyszło całkiem fajnie. Także można śmiało kupować u naszych kolegów Chińczyków.